Witam bardzo serdecznie. Wychodzimy z sanatorium w Sopocie i będziemy się udawali nad morze. Wychodzimy i od razu udajemy się w lewo. Przechodzimy przez ten parking, placyk. Tak wyglądał nasz pokój. I tak wygląda właśnie widok na Bałtyk. Będziemy szli tutaj dołem wzdłuż tej alejki, tędy do przodu, tam gdzie mewa leci. I zaraz sobie pospacerujemy. Jeszcze szybki rzut na okolice wypożyczania sprzętu wodnego, wieża ratowników, klub jachtowy, sportowy i hotel Marriott po lewej stronie. Taka jedyneczka jest też na NFZ. No ale wracając do naszego spaceru na dwór, mamy siłownię zewnętrzną, możemy poćwiczyć i wychodzimy na zewnątrz. Właśnie taką furtką. Tu jeszcze rzut na restaurację i obok jacht klubu idziemy prosto chodnikiem nad samo morze, mijając oczywiście ścieżkę dla biegaczy. A tu wieża ratowników, w związku z czym jest bardzo bezpiecznie. I tutaj trzeba uważać na rowery, na osoby biegające. I jesteśmy przy samym wyjściu numer 40. A na plaży jest teraz listopad, w związku z czym, jak widać, jest mało osób, mało ludzi. No nie jest to sezon letni, ale można mieć teraz pogląd, jak to wygląda po sezonie. Czy warto przyjechać na spacery? Jak najbardziej. Gorąco polecam. Plaża, morze. Możemy poganiać ptaszki. Nawet była ekipa morsów, która wchodziła do wody i się kąpała. Plaże szerokie. Ptaków, ptactwa bardzo dużo. Rybitwy, mewy. Młode, stare. Wszystkie są bardzo chętne na wszelkiego rodzaju skórki od chleba, krakersy, suche paluszki. Cokolwiek byle zjeść.